Zwroty z P S A. Mam nadzieję, że same dychy. Siema byki. Jakiś czas temu wysłałem paczkę do psa, znaczy do P S A. I dzisiaj wróciły do mnie karciochy. siedem kart, z czego sześć to Pokemony i jedna to One Piece. Tak dorzuciłem sobie przy okazji, że tak powiem. Jak już widzieliście w intro, wysłałem swojego czarka w końcu, którego wyciągnąłem na materiale. Jeżeli nie widzieliście tego filmu, to odsyłam. Jest to chyba mój najlepszy traf w życiu, chyba nawet ten film się tak nazywa, e, uwieczniony na wideo, także polecam, e, bardzo fajne wideo. Jeżeli podoba Ci się taki content, a nie tylko otwieranie paczek i mówienie kurwa, czemu nic nie leci, to zostaw lajka, suba i komentarz. Taki zestawik myślę, że zadowoli i mnie, i Ciebie. Deal? I zanim przejdziemy do karcioch, serdeczne podziękowania dla Karczmy Gier, która jest oficjalnym partnerem tego kanału. Dzięki za wsparcie, link do ich sklepu macie jak zwykle w opisie, zachęcam sobie zajrzeć. A propos zajrze-, zajrzy-, zajrzewania, zaj-, a my za to zajrzyjmy do kart, które mam przed sobą i zobaczmy, czy faktycznie przyleciały jakieś dyszki do mnie, czy będzie... Kurwa, czemu to jest dziewiątka? Mam szczerą nadzieję, że to nie jest foreshadowing. No dobra, nie przedłużając, zobaczmy, co tam na nas czeka. Karty wiem, jakie są, ocen nie znam. Są one zaklejone, także nie widziałem jeszcze ani jednej oceny. Mam nadzieję, że są dyszki. Wysyłałem raczej karty w dobrym stanie, także spodziewam się dobrych ocen. Pierwsza karciocha to jest no nie najbardziej wartościowa karciocha, ale wysłałem ją tak sobie o przy okazji. Jest to Illustration Rare Magby z Paradoxa. Postaram się ją teraz wyciągnąć z tej folii i zakryć ocenę. Udało się. I obejrzyjmy ją sobie z bliska. No to jest jedna z tych kart, które raczej dychy nie dostaną. Widzę na przykład tutaj w tym rogu, że jest uszkodzenie. No myślę, że jest to dziewiątka. A czy P S A myśli podobnie? Myśli podobnie. <laughs> No niestety, tak, tak się spodziewałem, że akurat ta karta nie dostanie najwyższej oceny. Natomiast jest to też karta, które, na której najmniej mi chyba zależało, żeby dostała najwyższą ocenę. Wysłałem ją sobie tako for fun, bo, bo Magby. Także tak. Pierwsza karta oceniona na dziewiątkę, czyli samych dyszek nie będzie. Druga karta to jedyna karta z One Piece'a. Jest to japońska Boa Hancock Special Art, czy jak to się, Special Alt Art się nazywają te karty. No spoko, chciałem wysłać coś z One Piece'a, a nie chciałem razem z Charizardem swoich manga altów wysyłać, więc wysłałem inną kartę, którą też chciałbym mieć ocenioną. E, wyciągnijmy ją z folii i obejrzyjmy. Karty z One Piece'a ogólnie zazwyczaj mają bardzo dobrą jakość wykonania, czy angielskie, czy japońskie. No tutaj się spodziewam dychy, nie widzę żadnych uszkodzeń na tej karcie. No i zobaczmy. Jest dycha.
Jest pierwsza <laughs> dycha. Nie będzie samych dziewiątek. To też, to też sukces. Paluchy mi się pocą. No jest to spoko. Ceny oczywiście aktualnie ich nie znam, ale wyświetlają się wam ceny tych kart ocenionych i porównanie, czy zyskały dużo na tej ocence wartości w porównaniu do karty bez ocenki, czy nie. Ja na razie nie wiem. Ja na razie się cieszę, jak są dychy. A potem się będę zastanawiał, czy to była dobra inwestycja. Kolejna karta to już nie pamiętam, co jest. Japoński rewers. To może być Lady, którą dostałem od Dominika T C G. Zgadza się, ale fajnie by było, jakby mi się tak łapy nie pociły. Przed chwilą ja to przyniosłem z paczkomatu na swoje usprawiedliwienie, tylko powiem i dlatego może tak parują. Tak, jest to Lady, którą wymieniłem z Dominikiem T C G na Regio w Gdańsku. Nagrywał y, challenge, jakkolwiek to nazwać, gdzie od jakiegoś bulku do fajnej karty. I dałem mu za tą Lady chyba złotego Charizarda, jeżeli dobrze pamiętam. Jest chyba short u niego na kanale, albo TikTok, nawet nie wiem, czy ma TikToka, chyba short na kanale. No to zobaczmy, czy Dominik T C G y, dał mi kartę w dobrej jakości, czy jakieś barachło. No okej, z tyłu nie widzę żadnych uszkodzeń, jest to na pewno optymistyczne. Centering też wygląda w porządku. No z przodu to ja tu naprawdę nic nie zobaczę, mam nadzieję, że nie ma tam żadnych zarysowań, ale na tych rainbow rerkach jest bardzo ciężko coś zobaczyć. No dobra, i modycha. No i jest dycha. No i zobaczcie, można? Można. <laughs> Teraz mi trochę szkoda tego Magbiego, że dostał jako jedyny dziewiątkę. No ale też nie będę się podniecał za bardzo na razie, bo poukładałem te karty chyba według wartości, albo tak jak mi się wydawało, że będzie najweselej, jak będę po kolei otwierał. No jest dyszka. Nie mam zielonego pojęcia, czy ta lady jest coś warta. Niemniej jednak jest to dycha, więc jest git. Zobaczmy, jaka jest kolejna karta. Jest to <laughs> pierwszy Charizard dzisiejszego dnia. Jest to Charizard Special Illustration Rare z Obsidian Flames. Obejrzyjmy go sobie. Szczerze nie pamiętam zbytnio, w jakiej on był jakości. Plecki wyglądają spoko. Może trochę narożniki, ale tak minimalnie. Nie, nawet nie. No, są chyba, są chyba git. No tak, tak mi się wydaje, że są git. Też trochę mi aparat przeszkadza w patrzeniu na tą kartę. Wyciągnę sobie ją tutaj. Oj, centering jest top heavy, teraz to zauważyłem dopiero. No... Hmm. No, jest to P S A, nie jest to Beckett i nie celujemy w Black Label, więc teoretycznie jest szansa dostać dychę nieidealną kartą, ale nie wiem, na ile ten centering tutaj zaważy. No trzymam kciuki za dychę, ale obawiam się, że może być dziewiątka.
Jest dziewiątka, no niestety. Faktycznie ten centering, jak spojrzycie tutaj z tyłu, jest mocno top heavy. Znaczy mocno, no właśnie nie mocno, dlatego liczyłem, że może się uda e, dyszkę, no ale niestety, tylko dziewiąteczka. Ale nie jest to najfajniejszy Charizard, jakiego wysłałem, więc jeszcze jest ok. Jeszcze jest ok. Ok, zostały nam trzy karty, z czego dwie japońskie. Japońskie też zostały otworzone na kanale, nie są to karty z boosterów. A co to są za karty? Są to promki z tego boksika w kolaboracji z Japan Postem. Jest też film na kanale, jeżeli chcecie się więcej dowiedzieć. Ja już też do końca nie pamiętam, co tam w tym boksie było. Na pewno były te dwie promki i były też znaczki pocztowe z artworkami e, pokemonowymi. Tak jak mówię, teraz się nie będę już rozgadywał na temat tych kart. Jak chcecie się więcej o nich dowiedzieć, no to film jest na kanale. Zachęcam. No dobra, rozpakujmy go i zobaczmy, jak on tutaj wygląda. Może troszkę górna krawędź, tak delikatnie szarpnięta tutaj. Nie wiem, czy to w ogóle na kamerze będzie widoczne. Naprawdę minimalne uszkodzenia, jeżeli jakiekolwiek. Zobaczmy od frontu. No od frontu jest, no jest giga dobrze. Nie, nie widzę żadnych uszkodzeń. No wydaje mi się, że to powinna być dyszka. Tutaj będzie, jeżeli to nie będzie dyszka, to będzie pierwsza dziewiątka, gdzie nie będę wiedział dlaczego. Może ktoś z was widzi gdzieś tutaj jakieś uszkodzenia, no ja nie widzę, chociaż też pewnie wam na wideo będzie ciężko ocenić. No ale zobaczmy. Jest to dziewiątka. Nie wiem dlaczego. Naprawdę nie wiem dlaczego. Hmm. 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 Z tego co pamiętam, to te karty trochę wygięte przyszły, w sensie takie rogaliki wyszły z pudełka i może dlatego dostała dziewiątkę. Hmm. Może jeszcze faktycznie, bo siedziała długo w toploaderze, więc wydawało mi się, że się <laughs> naprostowała, że tak powiem, w albumie. No ale, no niestety, kolejna dziewiątka. No mamy dwie dychy i trzy dziewiątki. Żeby dziesiątek było więcej, to by wypadało, żeby dwie ostatnie karty były dziesiątkami. No to zobaczmy, jak druga promka z tego Japan Post Boxa sobie poradziła w P S A. Czy ją zrugali za bycie chujową, czy powiedzieli Essa gicik wariacik. No kurczę, wam powiem, że ciężko mi ocenić, bo przed chwilą widziałem kartę w dokładnie tym samym stanie i byłem przekonany, że jest to dycha, więc obawiam się, że tu dychy może nie być również, bo wydaje mi się, że jest w dokładnie tym samym stanie co Cramorant. Bardzo fajna karta, bardzo bym się cieszył, jakby to była dycha, no ale no wygląda tak samo jak ten Cramorant, więc nie zrozumiałbym, gdyby tutaj była dycha. Ale miło bym się zaskoczył. Dobre, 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 niekonsekwentne chuje, ale dobrze dla nas, dobrze dla nas, jest dyszka. Przysięgam, że nie widzę różnicy między tymi dwoma kartami, jeżeli chodzi o stan. Ale jest dycha. Uff. Powiem wam, że taki byłem pewny siebie przed nagrywaniem tego filmu. <laughs> Bo wydawało mi się, że wszystkie karty, co wysłałem, to były poza tym Magbeam na dyszkę, a na razie jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt z dyszkami, co sprawia, że bardzo się stresuję przed ostatnią kartą. A ostatnią kartą jest Ten bysior. No dobra, wyciągnijmy. Obejrzyjmy jeszcze raz. Oglądałem tą kartę naprawdę wiele, wiele razy, zanim ją wysłałem. Byłem przekonany, że ona się nadaje do wysłania nie nawet do P S A, tylko do Becketta, bo była w tak dobrym stanie, że byłem przekonany, że to jest Black Label. Ale już nie jestem taki pewny <laughs> siebie. No, powiem wam, no, no nie, nie zmieniam swojego zdania jakby. No dla mnie to jest dalej dycha, no ta karta nie ma żadnych widocznych uszkodzeń. Jeżeli tu nie ma dychy, to smutek. Ale powinna być? Tak, tak, tak. Jest dycha, ja pierdolę. O ja pierdolę. Ale się zestresowałem. Tej w ogóle nie byłem zestresowany przed tym filmem. Byłem przekonany, że to będzie dycha za dychą. I ten śmierdziel ostatni tak mnie zestresował. No te dziewiątki mnie trochę wybiły z rytmu jednak. Pozbawiły mnie pewności siebie, ale jest dycha. Jest Charizard Shiny G X z Hidden Fates w dziesiąteczce. Uff. No. Żeby jedna karta dwa razy tyle emocji dostarczyła, co? To już naprawdę musi być giga karta, a nie jakiś popierdółek. Mamy to. Mamy to, moi drodzy. Podsumowanie. Szkoda mi zdecydowanie tych dwóch kart. Wiadomo, Magby był trochę dla mema wysłany. Znaczy fajnie by było mieć go w dyszce, no ale jak nie mam go w dyszce, to też nie będę jakoś szczególnie ubolewał. Szkoda mi tych dwóch kart troszkę. Wydaje mi się, że tak jak Charizard jeszcze widzę, że mógł dostać dziewiątkę, to Cramorant wydaje mi się, że mógł spokojnie tą dyszkę dostać. Nie wiem, czy się będę porywał na jakiś yy, regrade. Nie wiem. Najważniejsze dla mnie jest to, że Charizard dostał dychę. Drugie najważniejsze, że Pikachu dostał dychę. Reszta to był tylko dodatek. Także ja jestem mega zadowolony. Dajcie znać, czy oceniacie takie powroty z P S A pozytywnie, czy raczej byście się spodziewali większej ilości dyszek. Nie ma żadnej ósemki, to na pewno i niżej, to na pewno na plus. Szkoda tych dziewiątek, tak jak mówię, ale Czarek dostał dychę. Nic więcej mnie nie interesuje. No dobra, na dzisiaj to tyle. Ja i mój ziomo idziemy sobie patrzeć głęboko w oczy i spędzić miło popołudnie. Dajcie znać, czy takie filmy też wam się podobają. Zostaw lajka i suba dla pana Charizarda, bo zasłużyłem, znaczy on zasłużył. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Elo!